Hotel Arche Mielno to następny z kompleksów hotelowych grupy Arche, wybudowany na bazie starych fabryk, starych kompleksów fabrycznych, między innymi jak cukrownia Żnin. Tutaj właśnie widzimy stary, oryginalny obiekt fabryki samolotów w Mielniu Unieściu. W tym obiekcie znajduje się między innymi miejsce do wypicia kawy, poczytania książki, Klimatycz-, klimatycznie ulokowany plac zabaw dla dzieci, miejsce do spożywania posiłków, które faktycznie nazwałbym raczej jadalnią, aczkolwiek celowo jest przecież taki wystrój. U góry mamy również pokoje hotelowe dla gości w starym kompleksie. Między innymi za czasów funkcjonowania fabryki spali tutaj żołnierze i fabrykanci. Jadalnia. Tutaj też możemy jeść. Czasami odbywają się tutaj grilla i ogniska. Klimatyczna scena muzyczna. Że znajdują się również wystawy tematyczne. Tutaj na okoliczność drugiej wojny światowej, jak widzimy, samochód Wehrmachtu. W kompleksu znajdują się również różnego rodzaju bary, restauracje, oczywiście w starych halach magazynowych, samochodowych. Z hotelu Arche znajduje się nad jeziorem. Na terenie mamy również zewnętrzne ogrzewane baseniki z wodą. A z drugiej strony, przechodząc przez ulicę, mamy już bezpośrednio Morze Bałtyckie. Dzieci mają do dyspozycji różnego rodzaju place zabaw. Oczywiście znajdziemy tutaj urokliwe restauracje, pijalnie piwa, kawiarnie. Recepcja hotelu wita optymistycznie. Standaryzacja hotelu wymaga również, żeby były tutaj windy. Mamy do oporu. No i zbliżamy się do naprawdę ciekawych, schludnych pokoików. Przestronne pokoje. Dodatkową osobną syp-, osobną sypialnią. Balkonem z widokiem na lasek. Dziękuję serdecznie. Myślę, że Fabryka Samolotów Mielno jest godna polecenia.